Kalisz, najstarsze miasto w Polsce, ale z duszą osiedlowego dresa. Witamy w Kaliszu, mieście, które istniało jeszcze zanim Mieszko powiedział „hej, chrzest”, a mimo to wciąż nie ma porządnego parkingu w centrum. To tu czas się zatrzymał. Dokładnie w korku przy teatrze. Kalisz to miasto pełne kontrastów. Z jednej strony najstarsze, z drugiej pełne młodych ludzi, którzy twierdzą, że i tak lepiej niż w Ostrowie. Lokalna duma nie zna granic. Mamy ratusz, amfiteatr, dwa kebaby na jednym rogu i tramwaj, który czasem jedzie, a czasem tylko udaje. A propos tramwajów. Kaliski tramwaj to wehikuł czasu. Nigdy nie wiesz, czy dojedziesz do pracy, czy przeniesiesz się do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku. Rynek w Kaliszu to miejsce spotkań, sesji zdjęciowych, gołębi i pana na harmonii, który gra uh, My Heart Will Go On, niezależnie od pogody, pory dnia i poziomu dramatu w twoim życiu. Jeśli nie byłeś nad Prosną, to tak jakbyś nie był w Kaliszu. To lokalna rzeka i jednocześnie najwolniejszy sposób przemieszczania się. Jak postawisz butelkę z wodą obok niej, ta butelka szybciej dotrze do Bałtyku. A latem? Festyny, grille, rowery, imprezy nad wodą i legendarny sport kaliski. Unikaj wron na plantach, bo te ptaki mają więcej charakteru niż niejeden radny miejski. A mieszkańcy? Gościnni, pomocni, ale nie pytaj ich, czy to prawda, że Kalisz to najstarsze miasto w Polsce, bo usłyszysz wykład historyczny dłuższy niż matura z polskiego, z pełnym przypisaniem do źródeł. Kalisz. Miasto, które ma wszystko: historię, kebab, Prosnę, tramwaj widmo i ludzi, którzy powiedzą ci, że tu się najlepiej żyje, nawet jeśli właśnie stoją w korku na Al Wojska Polskiego.